Drop the bomb. Jihad, bitch.
Dobra, wystarczy tego. Siemaneczka, ja jestem Xidex dwadzieścia jeden, a ja was witam na nowym kanale, który się nazywa C S dwadzieścia jeden. Ten kanał tak naprawdę będzie polegał na strzelankach. I co ja mam dużo powiedzieć? Nowy kanał, mam nadzieję, że wam się będzie podobało. Możecie też zasubskrybować, jak nie subskrybujecie tego kanału, ten dzwoneczek i lajka pod tym odcinkiem. E, dzisiaj w ogóle to będziemy nagrywali sobie Rainbow Six y, Siege. Nie wiem, jak to się kurde wymawia. Y, I za każdą przegraną rundę muszę ubrać pięć ciuchów. Więc będzie, powiem wam, ciężko. Nawet powiem wam, że nie wiem, czy wszystko ubiorę naraz. Ale ja już was widzę w grze. Dobra, ludziska, to więc zaczynamy rundę pierwszą. E, jesteśmy atakującymi. E, pójdziemy sobie na główną bramę i ja akurat nie wiem czemu, ale lubię bardzo grać em, tą klasą, którą teraz jestem. Nie wiem, jak się nazywa w ogóle. <clears throat> Ale dobra. Mm, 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 Dwie sekundy. Też się będzie ładowało. Dobra, już nas wczytało. Yy, I co? Zaczynamy.
We need to locate a bomb.
No wiem, trzeba odnaleźć bombę. Jakby co, to nie jestem jakimś dobrym graczem, bo dopiero tak naprawdę yy, kolega mi ją kupił. Yy, więc nie mam tak naprawdę żadnych taktyk. Nie, nie znam w ogóle żadnych miejscowości, jak się nazywają. Yy, nic tak naprawdę nie wiem. Więc tak naprawdę to się uczę dalej.
Ten seconds before insertion. Five seconds before insertion.
cztery sekundy. O, no to y, powiem wam, że fajnie, fajna miejscówka.
A bomb must be located and defused.
Trzeba odznaleźć bombę i idziemy na dach. Ale powiem wam, że ciężko.
You have located a bomb.
O, znalazłem, gdzie ta paka? O, tutaj, okej. Okay. E, powiem wam tak. A, tego nie mogę zniszczyć, no dobra. Ogółem fajne, fajne. E, Dobra, zniszczymy sobie to. Lecą od góry.
The defuser is no longer in your possession.
E, no, no to fajnie. Jakby co, to wydaje mi się, że będzie od cholery ciężko. Kurde, wlazłem w gównianą pułapkę. Jak ja lubię takie rzeczy. Lubię takie rzeczy, wam powiem. Oh my god. Czemu mi te chłopy nie pomagają? O! I am idiot. Jestem idiotą.
The defuser has been recovered.
Kurde, jakbym to zrobił, co?
Op four last operator.
Dobra. O! Dobra. Zabiłem chociaż jednego.
Must recover the defuser.
Jest tutaj. Wygraliśmy! Oh my god!
Op four neutralized. Mission successful.
Ile ja zabiłem? Trzech ludzi. God damn. Ale powiem szczerze? Mam nadzieję, że nic nie ubiorę. <laughs> Ale nie, śmiesznie by było trochę. Śmiesznie by było, jakbym miał, nie wiem, piętnaście rzeczy na sobie ubrałem. Ale nie, powiem wam, że to by było bardzo ciepło. To teraz czekamy na kolejną rundę. Jest jeden zero dla nas. Dobra, mamy drugą rundę już, ludziska.
We need to locate a bomb.
Eee, no. I trzeba znowu zlokalizować bombę. Jeszcze chyba tutaj wyjdziemy do góry. Mhm. Chociaż ta ostatnia bomba była na dole, więc szczerze... To co na dół pójdziemy znowu. I ja git. Tutaj są schody na dół.
Ten seconds before insertion.
Tylko pytanie jest...
Five seconds.
Chyba... Dobra. Wiecie co, chyba w złe miejsce poszłem.
A bomb must be located and defused.
Znowu trzeba bombę znaleźć. Pytanie, czy jest na dole, czy u góry. U góry. Mówią. Okej. O!
Deploying ballistic shield.
Kurde. Więc tu raz jeszcze nie pójdę. Będę musiał iść naokoło. Albo dachem. Dach to też nie jest zły pomysł. Dobra, jesteśmy na dachu. Jeszcze? Gadaję. Powiem wam, bomba jest tutaj.
You located a bomb.
Okej, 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 okej. Tu jest wszystko zablokowane, nie? Kurde, ciężko jest.
Reloading!
Hmm. Czekajcie.
You must recover the defuser.
Ciężko, ciężko. Ouch. Oh my god, ale mnie ochroniło.
Rifle shield deployed.
Chłopcy smoka rzucił i jest zadowolony.
Time to ring some ears. Take cover. It's hot.
You have located a bomb.
Swapping mags!
Dobra. Ej, szczerze? Kurde, na razie jest od cholery dobrze.
Fifteen seconds left.
Albo i nie dobrze.
Ten seconds remaining.
Five seconds. The defuser is now secured. You have dropped the defuser.
Nie, dobra.
Time expired.
Pięć ciuchów muszę uprać. Masakra, czekajcie, bo mi się... O. Pięć ciuchów, ja. To tak. Jeden. Ja sobie tutaj to... Tak. I tak znowu.
It looks like you lost another one.
To tak. Jeden. Oj, to będzie... Powiem wam. Dwa. Oh my god. Trzy. Cztery. To dobrze, że mi tak w ogóle długo ładuje. <laughs> I... Oh my god. Pięć będzie. O, idealnie, idealnie. Masakra. Pięć ciuchów już mam. Tak, jestem ogromny.
Secure the bomb.
Jestem big boyem teraz. E, tutaj sobie zakryjemy wszystko. Pięknie. E, mamy tutaj pakę i tu pakę. Okej, okej.
Calibrating air compression. All set.
Jestem ciekawy, co w ogóle...
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
A, I am a very good idiot.
Ten seconds to insertion.
Chciałem zobaczyć, co to robi. Ale chciałem to. No dobra, nie.
Five seconds.
Jestem debilem. Zły przycisk nacisnąłem znowu.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Ja się tu schowam. O! Może być ciężko.
E D D mounted. Let them come. E D D mounted. Don't stand close.
Cam in position.
O!
Feed up and running.
To... Możemy! Można tak powiedzieć, że trochę... No, tak mówię, tak mówiłem, proszę nie zgin, bo nie chcę znowu pięć ciuchów na siebie zakładać.
Friendly, last operator standing.
Proszę, masz dw- dwóch typów na sobie. Bro!
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Pięć ciuchów znowu. Ja. Raz. Punkt meczowy. Znowu sobie wybieramy ten i tą. Dwa. Dobra, zaczynamy od bluz. Trzy. Kurde, te okulary są do dupy. Trzy. Cztery. Powiem wam, że ciężko się to ubiera teraz. Ogółem. I pięć. Znowu tak naprawdę dobry timing. Powiem wam. I proszę, żebyśmy teraz wygrywali rundy. Patrzcie, jak jestem w ogóle ogromny. To jest masakra. Dawajcie mi słuchawki.
Powiem wam, że ledwo mogę oddychać. Już nawet. Jest aż tak źle.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Oh my god, bro.
Ten seconds left. Down to five seconds.
Niszczy to?
Op four has located a bomb.
Dobra, teraz nie będę takim debilem i tych granatów nie będę aż tak używał. Bo to było naprawdę głupie, co zrobiłem. No, o, stupidity. Widziałem tu typa na dachu. Jak mnie chłop zabił? Nie, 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 no, no, no. No, no. Aha, dobra, już wiem jak. Ja! Patrzcie, jak mam szyję.
One friendly operator remaining.
Nie, no. Dobra, wiecie co, ja chyba po prostu... No, tak myślałem.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Ile w ogóle zabiłem? Pięć osób, więc nie jest źle. Ale to już jest przegrana, wam powiem. Więc muszę jeszcze ubrać pięć rzeczy. Mam tu w ogóle takich pięć. Dobra, ubiorę dwie bluzy. Dwie bluzy ubiorę i dodatkowy bonus wam powiem. Więc numer jeden. Oh my god. Tego nie mogę ubrać nawet. A. Ludziska, pomóż mi, bo nie mogę tego ściągnąć. Dobra, wiecie co? Nie ubiorę <laughs> tego, bo nie mogę, nie umiem. Ja. <laughs> Więc ubiorę plecak. <laughs> Tak se pójdę do szkoły. Oh my god. Nie mogę. Kurde. Jest dobrze. I bonus dla wszystkich ludzi. Kurde, jestem normalnie dobry.
Pokażę wam. Czekajcie. Normalnie jestem mistrzem. Tak se pójdę do szkoły. Dobra ludziska, to tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się bardzo y, y, podobało. Y, jak będzie pięć łapeczek w górę, to robię taki kolejny odcinek z Rainbowa. Albo nawet w C S-ie. I co? Y, zasubskrybujcie, jak nie subskrybujecie tego nowego kanału. Y, dzwoneczek i no, tak jak mówiłem, łapkę w górę. A ja się z wami widzę. Papa, na razie.